Witam Państwa serdecznie. Zapraszam na kolejną rozmowę Instytutu z cyklu Kobiecym Okiem. Dziś goszczę Agatę Głażewską, entuzjastkę i wieloletniego praktyka edukacji domowej. Mamę Magdy i Kuby, dzieci, które były uczone wyłącznie poza szkołą. Z wykształcenia polonistka, wspiera uczniów i rodziców edukacji domowej w tej dziedzinie. Właścicielka wydawnictwa Iosephicum, mającego służyć głównie edukacji domowej, autorka książki Edukacja domowa jako styl życia. Witam Cię, Agatko, serdecznie.
Witam, bardzo mi miło.
Powiedz proszę, jak rozpoczęła się Twoja przygoda z edukacją domową?
Było to już dawno temu, w dwa tysiące siódmym roku. Nasza córka wtedy miała siedem lat i myśleliśmy o wyborze szkoły dla niej. Najbardziej chyba pasowała nam szkoła muzyczna, bo chcieliśmy, żeby po prostu dziecko w tej szkole jak najlepiej się rozwijało. Widzieliśmy jej zdolności, widzieliśmy taką ciekawość świata, która troszeczkę w zerówce została przytłumiona i to nas właśnie niepokoiło, więc raczej zastanawialiśmy się nad taką szkołą kameralną, gdzie grupa nie, nie stłamsi tego dziecka i gdzie będzie taki w miarę wysoki poziom. I wtedy y, przeczytałam artykuł, w którym twój mąż i tutaj pan ze Śląska, chyba pan Jacek Poreda, jeśli dobrze pamiętam, opowiadali o doświadczeniu edukacji domowej i to od razu tak zabrzmiało, zabrzmiało swojsko i pomyślałam, że to musi być coś dla nas. Z tym, że mąż był bardzo sceptycznie nastawiony, bo to wtedy chyba było po prostu kilka tych rodzin zajmujących się edukacją domową, to było coś, o czym nie, nie potrafiliśmy sobie jeszcze tego wyobrazić. Pięknie właśnie twój mąż i, i z, z tym panem Jackiem o edukacji domowej mówili. To było takie coś, co, co jakby już długo nosiłam w sercu, bo sama jako dziecko myślę, że chciałabym <laughs> bardzo być edukowana w domu, a nie wiedziała, nikt nie wiedział, że jest taka możliwość. I wtedy, i wtedy podjęliśmy decyzję, jeszcze spotykając się z jedną rodziną bardzo życzliwą, to była rodzina państwa Bielendów, pojechaliśmy tam do nich do domu, do lasu i jak mąż wysłuchał, na czym to polega i zobaczył ten styl życia właśnie, no to, no to powiedział, że innego nie chcemy i, i tak to się zaczęło. Więc to była mała grupa, troszeczkę to wyglądało inaczej niż teraz, bo nie było takich grup wsparcia. No do ciebie dzwoniłam, czasami spotykałam się w Olesinie z jakąś grupą, ale byliśmy tacy, przecieraliśmy troszeczkę szlaki, byliśmy tacy, odkrywaliśmy wszystko od początku do końca. Więc myślę, że tak.
By, byliście takimi śląskimi pionierami edukacji domowej. Wtedy poza pan, panem Jackiem.
Trochę tak, no tak, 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 ta grupa.
W, w którym roku rozpoczęliście? W którym roku, Agatko, rozpoczynaliście edukację domową?
Siódmym, jak nasza córka poszła do pierwszej klasy.
Mhm.
I od pierwszej klasy właśnie szkoły podstawowej do końca, do matury, oboje byli edukowani w domu. No była to rzeczywiście taka radość odkrywania świata z dziećmi, radość bycia w ogóle w rodzinie, bycia z dziećmi i takie, um, no i widać było, że dzieci się świetnie rozwijają dzięki edukacji domowej właśnie, że mogą rozwijać swoją indywidualność i swoją osobowość, a także swoje zainteresowania.
Jak wspomniałam, jesteś właścicielką wydawnictwa. Na początku września miała miejsce premiera twojej nowej książki pod tytułem Nie bój się poezji. Skąd pomysł napisania tej książki? Pozwolicie Państwo, że pokażę. Zachęcam do zakupu i przeczytania, bo rzeczywiście warto to zrobić. Skąd pomysł na taką książkę, proszę powiedzieć?
Wydaje mi się, że poezja troszeczkę jest niesłusznie traktowana po macoszemu i zaczynam tym zdaniem Hildebranda, że świat pozbawiony poetyczności to jakby wyschnięte źródło szczęścia człowieka. Poza tym przeczytałam wspaniałe eseje Brodskiego na temat języka, na temat poezji. Jestem do dzisiaj tym zachwycona. Eseje Barańczaka o nieufności, o poezji również. I stwierdziłam, że warto się tym podzielić, bo może zbyt mało dzisiaj dominuje bardziej taki światopogląd e, naukowy, zainteresowanie tymi, e, nie tylko techniką, ale bardziej naukami ścisłymi, a humanistyka i zwłaszcza poezja ma nam bardzo dużo do zaoferowania i być może, być może po prostu warto o tym powiedzieć, żeby to na nowo odkryć. E, I tak zaczęłam właśnie pisać e, o poezji. Najpierw myślałam, że to będzie takie, taka praca, no, że to będą takie luźne eseje, ale potem stwierdziłam, że właściwie warto to powiązać też z praktyką i opisać, jak rodziny edukacji domowej zajmują się poezją, co poezja może nam dawać, jak pozwala rozwijać się naszym dzieciom, jak pozwala też no, odkryć to, co jest w naszym sercu, a czego nie potrafimy, nie potrafimy tak na co dzień nazwać.
Powiedz proszę, jakie są edukacyjne walory poezji z twojego punktu widzenia?
Myślę, że ich jest bardzo dużo. Rozmawiałam też z różnymi osobami na tych forach internetowych, co im dało obcowanie z poezją i bardzo ciekawie osoby się dzieliły, więc przede wszystkim no, rozwija język, bo tak jak mówi Brodski, to poezja jest tym mistrzowskim użyciem języka i w minimum słów potrafi zmieścić maksimum treści. To jest takie bardzo, jedno z takich ciekawszych zdań wypowiedzianych przez właśnie Brodskiego.
Język, język dzisiaj nasz troszeczkę tak się zubaża, nie wiadomo z jakiego powodu. Tymczasem ktoś powiedział, że nasz język cechuje rozrzutność, że tam mamy dużo więcej wyrazów niż potrzeba, ale po to, żeby nasz język był barwny, żeby był ciekawy, żebyśmy umieli wyrazić też poprzez swój sposób wypowiadania się swoją indywidualność, swoją taką niezwykłość, swoją osobowość. Więc to jest pierwsze, rozwój języka. Poza tym ta poezja, zwłaszcza poezja dla dzieci, my dużo czytaliśmy wierszy Strzałkowskiej, Agnieszki Frączek, Tuwima, Kerna, no tak mogłabym wymieniać bez końca, rozwija też poczucie humoru. I to, bo to jest takie mm, bezinteresowne, ktoś powiedział bezinteresowne obcowanie ze światem, radość obcowania ze światem, ze światem słowa, zabawa słowem, wykorzystywanie do tego różnych środków językowych, więc na pewno poezja, zresztą potwierdza to Barańczak, że poezja może rozwijać poczucie humoru, wyobraźnię, bo poeta to ktoś, kto ma taki niespotykany u nikogo innego sposób patrzenia na świat, taki wyjątkowy i jego własny, i może rozwijać w dzieciach poetyckie spojrzenie, poetycki stosunek do świata. Oprócz takiego realizmu oczywiście, prawda? Poza tym, co jeszcze? No ćwiczy pamięć, bo dzieci zapamiętują, bardzo łatwo zapamiętują wiersze, czy uczą się wierszy, uczenie się wierszy na pamięć w ogóle ją ćwiczy. No i ktoś napisał, taka na jednym forum internetowym, że takie doświadczenie pracy z poezją w okresie młodości pozwala, nauczyło ją prezentować siebie w różnych sytuacjach, bo ta osoba brała udział w konkursach recytatorskich, więc musiała, musiała ten wiersz właśnie odpowiednio zinterpretować, pokazać siebie, przełamać swoją nieśmiałość. Dodaje więc też siebie. No myślę, że to przede wszystkim, ale też odkrywa jakieś takie zasoby życia duchowego. Barańczak o tym mówi, że dopóki nam się dobrze wiedzie, <clears throat> to jakby o tym nie myślimy, że w życiu są też takie wydarzenia jak jakaś niespełniona miłość, cierpienie, śmierć kogoś bliskiego, wojna, no, no różne nieszczęścia i poeci wtedy dostarczają na, nam słów, dzięki którym możemy o tych sprawach mówić z drugim człowiekiem, ze sobą, z Panem Bogiem. I to jest, to jest właśnie, zresztą ta książka powstawała w takim czasie, że z jednej strony mieliśmy pandemię, z drugiej strony wojna na Ukrainie i jakby <clears throat> w ludziach rodzi się takie, taki jakiś niepokój, szukają oparcia w czymś głębszym, żeby w tym świecie, jaki teraz jest, mieć jakiś punkt odniesienia i jakieś poczucie bezpieczeństwa. I myślę, że poezja tutaj może bardzo pomóc.
Powiedz mi proszę, <clears throat> z Twoich obserwacji, pewnie prowadziłaś również rozmowy z rodzinami edukacji domowej, kiedy przygotowywałaś się do pisania tej książki. Jaki jest stosunek rodzin edukacji domowej do poezji?
Więc napisałam na grupie, poprosiłam, żeby osoby podzieliły się, jak wykorzystują, jak, jak, jak po prostu, jakie, ma, jakie mają, jaki mają stosunek do poezji w tym swoim codziennym życiu. I muszę przyznać, że dość duży był odzew. Osoby się dzieliły o tym, osoby dzieliły się tym, jaką poezję dzieciom czytają. Mówiły dużo o poezji śpiewanej, o tym, jak ich dzieci reagują właśnie na słowo poetyckie. I przeważnie jest to taka, to co obserwowałam u nas w domu, taka radość obcowania ze słowem, bo dzieci się cieszą słowami. Właśnie to widziałam u nas, że dzieci się cieszą nowymi słowami, cieszą się jakimiś ciekawymi skojarzeniami słownymi. I na tej, podczas tej dyskusji to wynikło, podzieliła się też twoja córka, która powiedziała, jak to u was wyglądało, że uczyliście się poezji nie tylko, nie tylko współczesnej, ale też tej dawnej, angielskiej. No tam mówiła o swoich ulubionych poetach. Potem bardzo ciekawa rodzina, to są, oni mają taką stronę Edesia, Edesiaki, I, I właśnie o tym, jak poezja pomaga im w wychowaniu dzieci, w tym, w, ty, w przekazywaniu tych wartości, które są dla nich ważne. Podzieliła się też pani swoim doświadczeniem, pani Bożena Bobadyga, o tym, jaką rolę ten, te teksty poetyckie odgrywały w ich, w ich domu, jaką poezję lubi, o swoim pisaniu poezji również mówiła. Także wydaje mi się, że ten odzew był i ucieszyłam się, że to nie jest takie w tych środowiskach, przynajmniej, że to nie jest takie całkiem, całkiem zapomniane i odrzucone.
Powiedz proszę, <clears throat> czy poleciłabyś tę książkę rodzicom jako pewnego rodzaju przewodnik po poezji, tak? Jako książkę, która mogłaby zachęcać do, do czytania poezji?
Myślę, że tak. Ostatnio kupiła znajoma właśnie, e, bliska moja znajoma, która ma e, sześcioro dzieci, też już bardzo długo w edukacji domowej i pierwszy, e, pierwszy zaczął czytać tę książkę jej mąż i czytając ciągle mówił, słuchaj, musimy czytać dzieciom więcej poezji. Za chwilę musimy czytać więcej poezji. I na końcu powiedział, ale no tutaj tak się pochwalę cudzym słowem, ale pięknie ta Agata pisze, bo rzeczywiście starałam się dobrać język do tematu, czyli pisać takim no, no pięknym językiem, żeby może nawet samym samym tym zachęcić, ale jest też rozdział y, poświęcony tej poezji dla dzieci, gdzie jakby, no, napisałam, że jest to takie subiektywne przedstawienie tego, co warto czytać, czego warto słuchać. I, i tam pokazuję poezję i tę dawniejszą, Złoty Kubek Lenartowicza, który bardzo lubię i zresztą sam Cyprian Norwid powiedział, że to jest taka, że to jest taka perełka poezji polskiej. No, mówię o, o, o tych poetach dawniejszych, na przykład też Konopnickiej, o, o Jachowiczu, chociaż, chociaż <laughs> dzisiaj taki jakiś nielubiany za ten smrodek dydaktyczny, jak to się powtarza często. No i bardzo dużo miejsca poświęcam tej poezji współczesnej, bo mamy w czym wybierać rzeczywiście, bo jest i Strzałkowska, no genialna, Papuzińska, później są te wiersze Agnieszki Frączek, które bardzo lubiliśmy, wiersze Kerna, Gałczyńskiego i wszystkie, i, i myślę, że dużo tutaj jest w tej książce też tekstów poetyckich, które być może właśnie zachęcą do czytania, do, do, do sięgania po tę poezję. Po tę poezję.
Teraz może pokażemy, jaka prywatnie jest Agata Głażewska. Powiedz mi, Agatko, jaki jest twój ulubiony poeta?
Bardzo lubię Herberta. Zresztą pisałam pracę magisterską na temat jego zbiorku Raport z oblężonego miasta i ten Herbert właściwie tak towarzyszył mi już od bardzo, towarzyszy mi od wielu lat i często sięgam do jego utworów, ale lubiłam też, no w czasach młodości to wiadomo, był Stachura, Bursa, te wszystkie, Pawlikowska, Jasnorzewska, Poświatowska. No a tutaj też bardzo lubię te wiersze Karola Wojtyły. One jakoś duchowo mnie też kształtowały. I, i często znam bardzo wiele, przynajmniej fragmentów tych wierszy na pamięć i w różnych sytuacjach one mi się przypominają, gdzieś jakoś dają mi odpowiedź na to, co, co w danym momencie przeżywam. Więc to jest taki poeta, który, którego mogę uważać za przewodnika w moim życiu. Ostatnio odkryłam też Beatę Obertyńską. No to zale- dużo zależy od tego, jaki mam, jaki, jaki okres przeżywam i jaki mam nastrój, ale tak przewija się Herbert, oczywiście Norwid bardzo, Mickiewicz coraz, coraz częściej, bo jest takie, taki, taka, taka grafika przedstawiająca mózg polonistki i tam jednym z punktów jest miłość do Mickiewicza i to mogę rzeczywiście potwierdzić. I widzę, jak on jest aktualny, jak, jak, jak często jest interpretowany też przez współczesnych w różny sposób.
Powiedz mi proszę, a jaka jest twoja ulubiona książka?
Ciągle wracam do Ani z Zielonego Wzgórza. To była książka mojego dzieciństwa, bardzo ją lubię. Postać, która była moją taką duchową przyjaciółką, na której się chciałam wzorować i teraz też chęt, chętnie do niej wracam. Oczywiście e, opowieści z Narnii, e, Tolkien, teraz omawiamy Hobbita z, z jedną z uczennic, więc czytałam już chyba trzydziesty raz i nigdy mi się nie znudzi i zawsze, zawsze, zawsze chętnie do tej książki wracam. Więc chyba tak najbardziej te.
Jakiej słuchasz muzyki?
Yy, Bardzo lubię muzykę klasyczną, już jako uczennica ósmej klasy, więc bardzo dawno temu zachwyciłam się Chopinem i bardzo chętnie słucham właśnie tego, ale lubię też poezję śpiewaną. Stare dobre małżeństwo, lubię Wandę Warską, jak śpiewa wiersze Norwida, lubię Niemena, Turnaua, no tych wszystkich właściwie um, związanych z piwnicą z, pod baranami. Lubię też jazz. Też wszystko zależy właściwie od nastroju.
Mhm. Powiedz mi jeszcze, proszę, twoje ulubia- ulubione potrawy. Lubisz gotować czy, czy, czy jeść?
U mnie, u mnie wolę jeść. <laughs> U mnie gotuje najczęściej mąż, bo mąż bardzo lubi gotować i gotuje dużo lepiej niż ja. No ale ja najbardziej lubię potrawy ze szpinakiem, czyli jakaś tarta ze szpinakiem, makaron ze szpinakiem i z serem pleśniowym, ciasto francuskie ze szpinakiem. No to szpinak w każdej postaci, no to jest moje ulubione danie i wtedy gotuję sobie sama, bo mąż bardzo, bardzo szpinaku w przeciwieństwie do mnie nie lubi.
Brukselkę lubisz też?
Bardzo nie lubię brukselki. Właśnie <laughs> chciałam powiedzieć, że nie wszystkie zielone <laughs> potrawy do mnie trafiają. Nie lubię brukselki, ale lubię wszystkie, e, wszystkie sałatki takie z, e, jejku, zielone warzywo, z jarmużem. Z jarmużem, czyli jarmuż, tam połączenie jarmuż, granat, pomidor, cebulka, jakiś prażony słonecznik do tego.
Mhm.
To kolesława niezmiennie w różnej, w różnej wersji, bo mąż z kolei, ja, ja na przykład w kuchni to muszę się trzymać sztywno przepisu. Ja jestem taki rzemieślnik bardziej, a mąż z kolei w tej dziedzinie akurat jest artystą, więc on zawsze, jak ten Kolesław w jego wykonaniu to ciągle ma inne odmiany po prostu i troszeczkę inne smaki.
Mhm. Mhm.
Ciasto lubię, marchewkowe na przykład, ale już teraz ostatnio jakoś nie pieczemy, bo mamy świetną piekarnię pod domem, więc tam kupujemy takie serniki na zimno pyszne.
Mhm.
Powiesz mi coś o swoich pasjach? Jakie, jakie masz pasje? Poza literaturą.
Jakie mam, jakie mam pasje? Bardzo lubię długie spacery i rzeczywiście e, teraz się przygotowuję, bo moim marzeniem jest e, pójść do grobu świętego Jakuba na Camino. I wybrałam sobie już tą krótszą trasę, pięciodniową, ale codziennie dwadzieścia pięć kilometrów, więc trzeba by przećwiczyć. No tutaj mam piękne tereny, mieszkam w Ćwiklicach, także takie e, spacery do Pszczyny to dwa kilometry, jest piękny ten e, park pszczyński. Lubię też jeździć na rowerze. Lubię tańczyć. Lubię tańczyć i teraz mam taką krótką przerwę, ale chodzimy z mężem na tango i bardzo nam się to podoba i już marzymy o pierwszych milongach. To są takie właśnie pasje. No oprócz, oprócz tego, że właśnie lubię czytać, ale też e, lubię spotykać się z przyjaciółmi i rozmawiać. Nie lubię takich dużych zgromadzeń towarzyskich, bo raczej jestem osobą introwertyczną. Natomiast właśnie w takiej spędzam długie godziny na rozmowach z przyjaciółmi. Nie wiem, czy to można nazwać pasją, ale na pewno to jest moja pasja. <laughs>
Jeżeli sprawia, sprawia to tobie przyjemność, to, to jest to, co czymś w rodzaju pasji, prawda?
Tak. Tak. No, lubię wąchać kwiaty, bo mąż, z kolei u mnie pasjonatem ogrodu jest mąż i sadzi różne rodzaje róż i to już mu zostawiam, ja najwyżej tam plewię czasami, a ja lubię po prostu te róże oglądać, wąchać, układać w wazonie i, i cieszyć się ich pięknem.
Mówiłyśmy o twoich książkach, tak? Na wstępie o edukacji domowej jako stylu życia, następnie o, o najnowszej książce Nie bój się poezji. Ale to nie, nie wszystko, co wydałaś, tak? Ponieważ piszesz. Czy można powiedzieć, że pisanie jest również twoją pasją?
Tak, bardzo lubię pisać i to było, i to było coś, co towarzyszyło mi od dzieciństwa, to pisanie listów. Jeszcze mam całą taką dużą walizkę listów, które dostawałam z różnych sto-, stron Polski od różnych osób. Pisanie pamiętników, to też coś, co, co bardzo lubiłam. I nadal prowadzę takie swoje dzienniki duchowe, bo rano mam taki, taki czas takiej medytacji czy spotkania ze Słowem Bożym i tam sobie za, za, zanotowuję te swoje refleksje, potem do nich wracam, gdzieś sobie e, wypisuję, co, co w tym miesiącu jakoś do mnie szczególnie przy, przemówiło i mogło być taką moją dewizą na następne, na następne dni. E, no i I przyznam, że, że to jest coś, co, co sprawia mi też radość. Teraz napisałam, w ubiegłym roku wydałam książkę, właściwie to jest książka nie tylko mojego autorstwa, bo zebrałam też sześć innych kobiet i z okazji beatyfikacji kardynała Wyszyńskiego wydałam książkę dla dziewcząt, ale okazuje się, że też dorosłe kobiety z chęcią ją czytają. Ta książka nosi tytuł Piękna dziewczyna i właściwie mówi o różnych takich dziedzinach życia kobiet, o emocjach, o tym, o, o naszej fizjologii, o, o relacjach właśnie, o tym powołaniu do miłości, do szczęścia. A teraz planuję, już, już dosyć długo mi to chodzi po głowie, chciałabym napisać um, taką książkę Pozwól mi być sobą. <laughs> I na podstawie, myślę, jeszcze nie wiem jak to będzie, ale na podstawie też takiej odkrywanej przeze mnie błogosławionej Marceliny Darowskiej, która była świetną wychowawczynią i znawczynią w ogóle ludzkiej psychiki, ludzkiej duchowości, chciałabym właśnie napisać, co ona proponuje, żeby pomóc dziecku stać się sobą. Chociaż przeczytałam, że dawniej, że to, że to, że to w ogóle określenie, nie wiem, czy to jest prawda, nie, nie sprawdziłam tego, że to określenie bądź sobą wymyślił Gombrowicz, że wcześniej nie funkcjonowało, ale dzisiaj rozumiemy to już tak, że bądź sobą, czyli bądź sobą prawdziwą, taką, jaką jesteś rzeczywiście, bez tych wszystkich masek i jakichś takich naleciałości, które, które są dla ciebie sztuczne i z którymi się źle czujesz i które narzucają ci inni ludzie. No więc zobaczę, co z tego wyjdzie. Marzy mi się też jakaś powieść, ale, ale to nie chcę mówić, bo, bo nie wiem, czy się uda.
Agatko, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Było mi niezmiernie miło gościć Cię. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Ja również dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia.